I w Unii Europejskiej i konkretnie, konkretnie to było tak, że w Stanach Zjednoczonych to jest prawie czternaście milionów lat życia, w Unii Europejskiej to jest prawie milion lat życia, w Polsce tego nie policzono, a warto przeprowadzić taką analizę. W Polsce natomiast mamy jeden z najdłuższych lockdownów edukacji w Europie i należałoby tu wziąć jeszcze pod uwagę kwarantannę. To znaczy spośród tych powiedzmy stu dziesięciu, to już teraz będzie więcej, ale załóżmy, że to jest sto dziesięć milionów osobodni na kwarantannie od początku pandemii. Prawdopodobnie co najmniej dwadzieścia do trzydziestu procent to są dzieci, które podczas kwarantanny po prostu nie chodzą do szkoły. Trzeba to wziąć pod uwagę. Trzeba do tego dodać jeszcze izolację. Trzeba dodać okresy zdalnej nauki. No takiej analizy nie było. Jest analiza w naszym raporcie, który napisaliśmy z doktorem Sobolewskim dla Ordo Iuris. To jest w zasadzie taka krótka analiza, z której wynika, że nie ma korelacji między zamknięciem, czasem trwania lockdownu edukacji, a liczbą zakażeń. Nie wiem, ile się w Polsce, ile w Polsce tego się zdarzyło. Też no, chciałbym zwrócić uwagę, że to jest bardzo trudna analiza, bo to, że w Stanach Zjednoczonych ktoś tak policzył, że około czternastu milionów lat życia dzieci straciły, ale no to trzeba brać pod uwagę różne czynniki i to jest tylko taki, taki szacunek. Zwracam też uwagę na różnicę między tym, co jest w Stanach Zjednoczonych, tam prawie czternaście milionów, a w Europie, w Unii Europejskiej jeden milion. To są, to są, no, Unia Europejska i Stany Zjednoczone są porównywalne pod względem liczby mieszkańców, a jednak takie różnice wyszły, więc dane wejściowe są bardzo tutaj, znaczy wynik ostatecznie jest wrażliwy na dane wejściowe, to musi być solidna analiza. Ja przytoczyłem jedną z analiz, którą napotkałem w piśmiennictwie.
I pytanie do pana doktora, chociaż nie wiem, czy uda się znaleźć odpowiedź na to pytanie. Czy porównano zachorowalność w grupie zaszczepionych, jedna dawka, dwie dawki, dawka przypominająca i w grupie niezaszczepionych osób? Czy panu wiadomo w ogóle, czy takie badania dotyczące zachorowalności, bo mieliśmy tutaj transmisję wirusa, a czy takie badania dotyczące zachorowalności też były prowadzone? I to jest pytanie od naszych studentów z czatu, bo jest też grupa, która działa w zespole prasowym i takie pytanie od internautów przynieśli.
To znaczy te analizy, które przedstawiał pan doktor Sobolewski, to znaczy no my mówimy o transmisji, ale to są właśnie zakażenia, to są rozpoznane zakażenia. Liczba rozpoznanych zakażeń nie koreluje ujemnie z liczbą osób zaszczepionych. Co oczywiście to trzeba cały czas podkreślać, że to nie znaczy, że szczepienie nie chroni przed ciężkim przebiegiem choroby, to nie znaczy, że nie chroni przed zgonem, bo takie, taka zależność jest ewidentna, ale to znaczy, że nie chroni przed transmisją.
Dziękuję bardzo. I pytania do pana doktora Zbigniewa Martyki. Czy osoby, które przechorowały COVID dziewiętnaście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, miały wykryte przeciwciała, objawy, chorowały około pięciu do sześciu dni bez powikłań, powinny się zaszczepić? Czy są na ten temat jakieś wyniki badań dotyczące tak zwanych ozdrowieńców? I drugie pytanie, czy osoba zaszczepiona może być dawcą krwi?
Z tego co wiem, to osoba od drugiego pytania zacznę, że te osoby są prawdopodobnie dyskwalifikowane. Tak mi kilka osób mówiło, że chciało oddać krew, a po zaszczepieniu wy, wyeliminowano te osoby, ale należałoby te informacje jeszcze potwierdzić. To tylko jest z przekazu. Natomiast ym, zawsze tak było wiadomo, że jeżeli ktoś przechoruje, to jego układ odpornościowy kontaktuje się z wszystkimi możliwymi alergenami danego patogenu, prawda? A nie tylko z wybranymi kilkoma, tak jak w szczepionce, więc pełna, pełne przechorowanie daje lepszą odporność niż, niż szczepionki. Zobaczcie Państwo, jeżeli na przykład jakaś kobieta w ciąży, przed planowaną ciążą chorowała na różyczkę, czy ktoś proponuje zaszczepienie na różyczkę? No, no nie, bo przechorowała. I tak samo to oczywiście tutaj jest duża zmienność antygenowa tych e, wirusów i z obserwacji, jakie nawet widziałem, nie potrafię w tej chwili, bo nie mam przed sobą tego dokumentu, odpowiedź Ministerstwa Zdrowia, ile było zachorowań i zgonów u osób, które były szczepione jedną szczepionką i dwiema szczepionkami, to w granicach jednej to było kilkadziesiąt osób i około pięćset po dwóch szczepionkach. Inne badania naukowe wykazują, że po miesiącu czasu od zaszczepienia odporność na danego wirusa spada do mniej więcej dziesięć procent, a po trzech miesiącach jest ujemnie skorelowana, czyli jest większa podatność na zakażenie danym drobnoustrojem, niż gdyby ta osoba nie była szczepiona. I tutaj również no, w tej chwili nie dysponuję odnośnikami do tych badań naukowych, ale one są.
Może uzupełnię, bo teraz pojawiła się tydzień temu bodajże analiza C D C, do, y, która była przeprowadzona y, pośród osób y, zaszczepionych, niezaszczepionych oraz, ozdrowień, oraz ozdrowieńców, który, zaszczepionych i niezaszczepionych ozdrowieńców. Więc z tej analizy wynika, znaczy ona się kończy w momencie, kiedy zaczął dominować wariant Omikron, który tam dużo zmienia, bo wariant Omikron łatwo zakaża zarówno osoby zaszczepione, jak i ozdrowieńców. Natomiast z tej analizy C D C, to na moim Twitterze gdzieś to opublikowałem, wynika, że najmniej chronione są osoby niezaszczepione, które nie chorowały, Potem mamy długo, długo nic. Potem mamy, mamy dobrze chronione przed infekcją osoby zaszczepione. Natomiast najsilniej chronione, chronieni są ozdrowieńcy i ozdrowieńcy zaszczepieni. Jakby te dwie populacje to są zbieżne krzywe, te osoby są najsilniej chronione. Wynika z tego, że jednak ta naturalna odporność jest najsilniejsza. No, tam po prostu mamy odporność na wszystkie, na większość epitopów wirusa, a nie na jedno białko kolca. I ta analiza jest dostępna, ale tak jak mówię, no w momencie dominacji wariantu Omikron to się dużo może zmienić. Natomiast przez te wiele miesięcy, jak ta analiza była prowadzona, no cały czas trwała narracja, że jednak y, naturalna odporność, czyli tak, tak zwany ozdrowieniec nie ma odporności, musi się doszczepiać. No to trochę zadaje kłam tej oficjalnej narracji.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, wiele jest